Witam was wszystkich bardzo serdecznie po okrągłym roku, powrót starej ekipy, w sumie pół starej ekipy, ponieważ jest ze mną Tościk, którego mogliście znać z odcinka z The Foresta.
Witam.
I dwóch nowych ziomków, czyli El Poldziu i Karabinek i Wiktor, który...
Jak ja?
Ale wcześniej się nie pojawiałeś długo u mnie.
Jak to nie? Jak ja z wami w The Foresta graję.
Właśnie nie. A, bez kitu, dobra, przepraszam. Przepraszam. To jest 2/3 ekipy starej, czyli Tościk i El Poldziu i dwóch nowych członków, czyli Karabinek i Wiktor, który jest zmutowany i z nami nie grał.
Tak, siemano.
O, siema, siema.
A powrót Fortnite'a na tym kanale po okrągłych 5 miesiącach. Co dzisiaj robimy, panowie? Lecimy na mapę, co nie? Otwieracie pierwszą skrzynkę i do końca gry gramy tylko tą bronią, która wyleci wam z tej właśnie pierwszej skrzynki. Rozumiecie?
No i
What the shit.
No i leczenie mamy nieskończone, potionki i tak dalej.
Łata się.
Jak zobaczycie na przykład lepszą broń, lepszy rare, to nie możecie tego zmienić. Chyba że możemy zrobić tak, że jak wam wyleci szara broń ze skrzynki i zobaczycie zieloną, to możecie ją wymienić, ale na przykład zieloną na niebieską już nie. Rozumiecie?
Dobra, może być.
Trochę przewalone, ale <laughs> challenge to challenge. No i żadnej innej nie bierzemy broni niż tej, co wyleciała ze skrzynki. Dobra, dajemy oddziały i lecimy grać. Dobrze, panowie, także gdzie byśmy polecieli teraz?
Wykrzywione wieże.
Dobra, to Tilted
Dobra,
Dobra, no to
Towers.
wykrzywione.
wykrzywione, lecimy z rury.
Pierwsza broń, którą podniesiemy, czy ze skrzynki pierwsza?
Ze skrzynki, ze skrzynki.
Ale to możesz wziąć, jak ze skrzynki to.
Całą skrzynkę bierzecie, drugiej już nie otwieracie skrzynki.
Grappler i ten, i esemk niebieski.
Pompa. Pompa.
Ja mam zielony rewolwer, nie?
Ale na przykład jeżeli ci się skończy grappler, to możesz tego wymienić.
Ja mam zieloną pompę.
Możesz.
Typy.
No tak, no.
O, dobra, ja mam
Dobra.
Lecę typkiem.
M-kę.
Leży typek.
No i skąd strzela? O tam.
Czak!
Ale jeden, dobra, śpi.
Ale dostałem, ale dostaję.
Dobra, leży.
Dobra, bombę dostałem na głowę.
Ja również.
Leży jeden. No i dupa.
Oj, oj.
Nie no, jak łeb.
No shit.
<laughs> Dobra, gotowość.
Wykrzywione?
A ja też.
Druga runda i lecimy na Tilted znowu. Jak dostaniemy znowu na dupę, to lecimy gdzieś indziej.
Oczywiście, jak wylądujemy
Lutuję to.
I MK i Czak Czak. G.
Ej, nie wiem, ja w niego strzelam i on obrażeń dostaje. Co jest z tą grą?
Leży.
Pomocy!
O fuck, ale dostałem na...
A ze sztucra mnie na hita zrobił.
Betek zginął.
Dobra, mam 8 HP, nie?
Ja to zlamię.
Zadaj mu chociaż trochę. O, pięknie, pięknie. To ci go na
Dobra.
Granat mu rzuć.
hita.
Dobra, lecimy gdzieś indziej. Lecę na ten domek.
Dobra, pierwsza broń, która mi wyleci ze skrzynki to... Jakie gówno z tłumikiem i Czak Czak.
O, kałach.
<laughs> Ja mam koła znowu.
Jumper.
Ciekawe, co ja będę miał. Tu nic nie ma.
Ej, ja nie mam żadnej skrzynki. O.
O, jest.
Rakietnica. Nie, ja się popłaczę.
Co tu jest?
Powodzenia.
Fioletowy skar z gumą.
Co wy
Weź
Jeden śpi.
chcecie?
mnie. <laughs>
Drugi śpi.
Borys wszystkich rozwala.
Jo.
A jak się otworzy na przykład skrzynkę, to... Znaczy można otwierać skrzynki, ale podnosisz tylko na przykład leczenie?
Można otwierać skrzynki, ale podnosisz tylko leczenie i amunicję, nic więcej.
No to G. Mam 3 małe potki, Jack Jacka i apteczkę.
Ja mogę na przykład mieć kilka rakietnic takich samych, czy nie?
Typy!
Ty dostał rakietę.
Typy! Jest, leży.
Dasz?
<laughs> Zabił kłakiem. No stój tym kłakiem. O, skrzynka. Dwie.
3 nawet. Typo na dole tutaj.
Gdzie? Idę go zrzucać.
Dawaj, dawaj na typa.
Jest.
No i G.
Leży od prezesa. Ja nic nie trafiłem oczywiście.
Nice.
Ej, panowie, pokazuje mi się na
Ci daję.
Dawaj.
radarze, jakby ktoś tutaj łaził. O, jest.
O, tu jest typo.
Stary.
Nie trafiam nic.
O, tu jest dużo.
No nie trafiam nic. <laughs> Co jest z tą grą? Jest jeszcze jeden.
Ej, dobra.
Kajtypy.
Ja leżę, nie. Dobra, nie, zaraz kręci.
Łolol, łobaben, jak mnie rozwaliłeś. Ale nie, to on mnie rozwalił.
Ja mu zadałem chyba ze 100.
Macie miejsce na Jaga?
No ja mam 2.
Mam. Chłopie, ja mam full ekwipunek.
Dobra, to ja jeszcze apteczki będę zbierał.
Nie, dobra, ale jest potem góry.
O, skrzynka, jeszcze jedna.
Weź.
Ej, a my nie byliśmy czasem na początku na lepkim?
Buduj się w górę.
No, byliśmy na lepkim.
To jesteśmy z powrotem.
<laughs> Nie, ty jeździć nie umiesz.
Dobra, nic nie ma. Ciekawego.
Ja mam 2 lifty.
Ja jest.
2 lifty, tego, peczkę i
Dyki.
Ja mam jeden rift.
mepod.
I dwa grzybki i cztery apteczki. O, lewo, lewo.
O, typo.
Ale
Get out from the
Dwóch typów.
Dobra, 22.
car.
22 po kewie. 22 znowu
Leży.
rzucam w niego czepiakami.
dostał, ma biało. Dobra, jeszcze jednego mam tutaj.
Ale dostał.
Dobra, leży.
Widzę.
Jeszcze jeden obok mnie.
Dobra, wszyscy leżą.
Nie no, złoty spazmo, panowie.
Adam, uważaj plecy. Dobra, leży.
Dobra, G.
Nice.
Borys,
To.
Ale tu nie można. Można budować, dobra.
chodź do mnie, apteczkę ci dam.
No.
Ej, panowie, wsiadaj ta.
Dobra.
Ej!
Oj, chuj.
<laughs>
Max już były.
<laughs>
Oj, typo tutaj. Typy. Jeszcze tu są na dole.
O,
Ja.
A, tu są typy.
what the shit.
Dobra, mamy typów. Dostał 32. A tu więcej jest, tu jest nawet Grzesiu.
Jak mnie wybiło Mario Kartem.
Zabiłeś mnie w... Zabiłeś mnie w tym.
Ty, bo Adam leży. O no!
10.
O nie, o nie, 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 nie. Dobra, leży. Borys, powiedz, że żyjesz.
Żyję. Mam kartę?
Dobra.
Boris still awake.
Jest, prawie dostał. Muszę się uleczyć.
O shit.
Nie no, Borys, jesteś suspektem. Bij go, dobrze, pięknie,
Kasper,
Rozwalił?
święta Maria.
Dobra, idę was podnieść.
podnieście mnie.
Bierz go! Bierz mnie!
Gdzie jest Adam?
Bierz go.
Adam, Adam, Adam. Gdzie on jest?
O, gronka.
A, tu jest Adam, dobra. Ty go ze starym na plecach.
Weź tam, idź tam odradzać mnie.
Ze starym na plecach lądowanie bolesne będzie.
Idź mnie odradzać, Kacper.
Czekaj, ja sobie tutaj pozbieram leczenia trochę.
A to jak zginąłem, to co ja teraz muszę zrobić w takim razie?
Albo otworzyć, albo wziąć tutaj to, co miałeś wcześniej.
Dobra, ile ammo? Ej, typy obok mnie, typy obok mnie.
Dobra, dostał 30.
Ma ktoś te rakiety?
Dobra, G.
No. Czy tutaj słyszę typów, czy to ty, Szymon? Panowie, zostały nam...
Oh shit. O, skrzynka.
Ostatni oddział nam został. Musimy to wygrać. Robimy wina.
No. O, jest typ!
Zabiłem.
O, strzelają we mnie.
Dostali heada obaj.
Dwóch zabiłem.
Typ ma tego, legendarnego spasa.
It happened.
Tam jest jeszcze E.
Uważaj!
Bo Kacper żyje.
Plecy.
Resetują się.
Tam jest zabudowany.
Dobra, nie żyje.
Że tu? O! Jest! Leży!
No i pięknie.
Brawo!
Panowie.
Pięknie! Win!
Wow.
Królewskie zwycięstwo. Let's fucking go. Robię znowu snapa.
A, no.
I w tym momencie możecie w komentarzu napisać na dole, co mogą napisać. Napiszcie Jack Jack w komentarzach i dostaniecie serduszko.
Jacek, Jacek.
<laughs> Jacek.
Jacek, Jacek.
Jeszcze jedna gierka? Dobra.
No tak.
Oczywiście. Cały czas ta sama
Znowu
Dobra, mam skrzynkę.
zasada, nie?
kałach.
Cały czas ta sama zasada.
Ej, idę się zabić.
Tak.
A, to fajnie, mam strzelbę taktyczną. I czemu typu właśnie 4 celowników robi?
Nie podnoście mnie.
Adam? Coś ty zrobił.
Nie podnoś mnie, ja chcę inną broń.
A. <laughs>
<laughs> Zostaw mnie, ja chcę zginąć.
Dobra. W komentarzach poproszę napisać Adam Taktyk.
O
O,
No nie, no nie da się.
wow.
dobra. Dynamit i PM-ik.
To my możemy ten wywalić ammo typom, na przykład jak my mamy, nie wiem, pompę, to możemy, no właśnie, no to masz
Możesz mi dać do SMG.
<laughs>
tutaj 20.
A ja ci do pompy mogę dać.
Widziałeś to?
Idź mnie odryw, no tak.
No i żyj.
Garnąłem.
To chłopie, ja z kałacha porobiłem cały team, a teraz mam pompę, kurde. No to się gdzieś typy strzelają obok.
Czekaj, mamy dwie pompy i dwa SMG.
Aha, no to super.
Ej, Kacper, nagrywaj.
Ciekawie, no. Dobra, chodźcie do zona. Bo tu chyba nic ciekawego nie znajdziemy dalej.
Chodźcie do zona.
Czy tutaj coś jest? Nic nie ma.
Kurde, można sobie expa nabić. A jednak nie.
Jak?
<laughs>
Panowie? Nie wiem, coś ty człowieku zrobił.
Przypadkiem spację kliknąłem.
Dobra, lutujemy tutaj.
No podnieś mnie!
Możesz sobie broń zawsze zresetować.
Nie, kurwa.
Ej, bo ja mam tylko na blisko.
Too far.
Ej, dobra, musimy go
Too far.
Ja też.
podnieść chyba.
Nie, wiecie, że nie zdążycie.
Chyba. Idę po ciebie, Szymon. Nie zdążyłem.
Dobra, na blisko. O, shit. Dobra.
No, widzę. Nie tylko ty. To was zabiło?
Dobra, Borys. Robisz wina.
Tak, z dwóch pomp.
Bratek mnie nie umie dobić. <laughs>
Widzę tych dwóch typów tam na siebie zbiorę Kacpra, bo oni się tam poszli. Na Kebchino. Oh shit, jeszcze typa tu wylądował. O kurde, jaką mi bombę sprzedał.
Dobra, także to by było na tyle w tym filmie. Pamiętajcie, żeby zostawić suba i łapkę w górę. Do kanały chłopaków macie w opisie, polecam wbić do nich. I Twitcha oczywiście również też.
Tak, głównie do mnie.
<laughs> Głównie do Borysa. Jeszcze raz wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.
Siema.
Siema.
Siema.